Siemano ludziska, z tej strony Kirito i witam was na kolejnym materiale z Pokemon Platinum Extreame Randomizer Nuzlocke. Trochę się działo, wczoraj troszkę też no wczoraj, dobrze mówię. Troszkę też porobiliśmy. I gdzie ja jestem zobligowany teraz iść? Myślę, że gdzieś tutaj. Albo może tutaj. Czeka nas walka. Niestety. No ale zobaczmy, co nam pokażą. Registeel i Mareepa. Acid może na obu? Super paraliż wszedł. Może Psychic i Acid? Psychic prawie nic nie zrobił. Hubert jest zagrożony. Może Crunch i tutaj Lazar? Crunch i Hyper Beam. Pozbądźmy się tego Registeela. Dziękuję. No i super. Pozbyliśmy się Registeela. Możemy iść w tę stronę. Road 215. Nowe miejsce, nowy pok. Golem. Czy Force Palm cię zabije? Nie. Ale sparaliżuje, super. Spróbujmy rzucić Premier Balla. Synthesis, wow. Ale mamy golema. Rock. Pasuje. Poczekajcie, poczekajcie. Już mam. Za nowego suba. DJ Urban zostanie nowym poksem. Dobra. Tutaj mamy to, tutaj mamy to, stąd przyszliśmy. Musimy iść w tamtą stronę, więc musimy przejść tędy. Psychic.
O, Manite. O, to było niebezpieczne. Może niech Stemi wyjdzie. Mystic Ball. Bardzo potężny atak. Lolek. Może ci będę musiał zmieniać ataki, ale na razie piki? Jezu, jak to mocno bije, Lolek. Bug Buzz. Psychic. Psychic. Dziękuję. Plecak. TM. Zacznijmy od Rock Smasha. Lolek. Zamiast Feather Dance'a. Cut. Zamiast Iron Defense'a. Może Shadow Claw. Zamiast Skill Swapa. Może Sludge. Zamiast Trick Rooma. Teraz musimy uważać. Nie za bardzo chcę walczyć. Choć pewnie nie jedna walka jeszcze nas czeka. Toxicroak. Też ciekawy Pokémon. Mogę przejść tu dołem? Nie. Tylko po te berry. A tu gdzie mnie poprowadzisz? Mój drogi Bibarelu. Tutaj jest Pokeball, ale nie wiem, czy chcę do... A, dobra. Zobaczmy, co to. Zaspokójmy ciekawość. Rage. Dostaliśmy TM wkurzenie. A tu? Heal Ball. O Jezu, nie. Potion. Potion. Zużyjmy potki.
Dobra. Teraz mogę między wami stanąć. 6 Pokemonów. Może tak. Crunch na Ampharosa, a ty... Lantern. To może... Ten będzie się pod ziemię chował, no. Dobra, Hubert już jest za bardzo zagrożony. Tak, ty... Force Palm tutaj, a ty... Lazarze. Jezu, ten Dig mnie dobija. Na Lanterna Crunch, Ice Beam na Lanterna. Pozbądźmy się tego. Crush Claw. Może zamiast Volt Tackle. Dziękuję Ampharosowi. Dziękujemy. Piciu, to może... Bo już jesteśmy troszkę poobijani, niech wejdzie Lolek i... Ksemi? Rock Smash na Pichu, a ty Metal Claw na Pichu. Dziękuję. Czyżby nowe miejsce? Tak, nowe miasto. Ty mi dziwnie wyglądasz. A, dobra. No tak, szukam centrum Pokémon, które mam tu.
Tu jest coś. Road 214. Kadabra. Crunch. Przepraszam, był Kadabra. Gligar. Gliscor, przepraszam. Force Palm. Paraliż, super. Crash Claw. Psychic? A, to lepiej, zdecydowanie. Swinub, Psychic. Trochę dużo nam to zabrało, dlatego też może Xtemi? A, bo to Super Fang. Metal Claw. I Metal Claw. Dziękuję. Dobra, ale tak czy siak bym się podhealował. Ja się dziwię, czemu to tak dużo zabrało, a on używa ataku, który zabiera pół HP. O, Don. Cześć. Ale tutaj go nie będzie teraz chyba. O Jezu, nie. Czy to jest ten gym? Tak, to jest ten gym. Siema. Dobra, ogołoćmy go z ludzi. Cranidos. Dość pasujący Pokémon tutaj. Znaczy Rampardos. Jezu, mylą mi się poksy. Stary. To jest nudne. No. Może niech Stemi wyjdzie, bo niedługo czeka go ewolucja, mam nadzieję. Może taki taktyczny rolloucik? Nie. Jezu. Dobra, to teraz może Lolek niech wyjdzie. Rollout. Mamy problem, szanowni państwo. Pokaż mi. Rollout jest trująca. Ja nie mam żadnego stalowego Pokemona. Może Lazar? Dobra, zbyt dużo to nie robi. Może Shadow Ball?
Za każdym razem musi trafić. Nie. Dobra, Hubert. Dziękuję. Dobra, ludziska. Jak stąd wyjść? A, tędyk. Przepraszam cię, Lazarze. No niestety takie rzeczy też się zdarzają. Od razu odłożę, żeby nie było tak jak ostatnio, że używałem Pokemona. Ty żyjesz. I ty żyjesz. Przepraszam, Lazarze. Jeszcze raz. Ojejku. Może Radera? Rader kamienny. Albo Weepinbella. W sumie najbliżej levelem. Niech Weepinbell wróci. Chyba że go wcześniej straciłem, a o czymś nie wiem. A, tutaj jest to. Zoom lens. Super. Dobra. Nie tu. A, nie podhealowałem się. Więc tak, ty tu niszczysz. Nie, tu nie przejdziesz.
Ta, ty mi tu zablokujesz? Mamoswine. Bio. Ninetales. Może Psychic? Może zmienimy Poxa na Xtemiego. Rock Slide. O, nie trafiamy oczywiście. Rock Slide. Dziękuję. Teraz tak. Tobą muszę pewnie zniszczyć tu. A nie, tobą nic nie A nie, dobra, już wiem. Tu. Oj. Nie w tę mańkę. Tu. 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 Właśnie. I teraz tobą. Tu. Myk. Poczekamy. Myk. A jednak nas zauważył. No nic. Lolek. O nie, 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 nie. To w takim wypadku poproszę to. Nie ma nawet opcji z żadnymi shadow tagami. Force Palm. Paraliż, super. Może Crush Claw. Crush Claw. I Crush Claw. Dziękuję.
A, to tym byłeś do tego, dobra. Jeszcze mi został ten jeden u góry, którego niszczy się tym workiem tam na górze. Tak, tym workiem tam na górze, ale żeby... Wiecie co, ja se zmienię Pokemona na Huberta, bo coś czuję, że... Nie, bo tu nie przejdę, tu też nie. A tutaj jakoś w drugą stronę się da? Nie. To jeszcze raz. Nie ty. Tutaj mamy ciebie, ciebie i ciebie. Tylko jak się dostać teraz tam na górę? Chyba że tutaj jakoś się da? Nie. Mamy 3 do zniszczenia. Tego. Tylko ja tu nie mam jak się dostać. Chyba że... No dobra. 3 boksy, z czego pierwszym jest Kangaskhan. Minlook. Powiedz, że nie masz nic atakującego. On jest już po 2 Calm Mindach. 3. Dziękuję. Uff, to było niebezpieczne. Może Lolek. Rock Smash. A Sludge? To też było niebezpieczne. Horn Attack. Dziękuję. Sunflora. To jeszcze jeden. Co on użył? A, Heal Bell. Jezu. Dobra, mamy wszystkich z głowy. A nie, przejdę tutaj, super. Czyli tak, tobą mogę zniszczyć tu. Jak również mogę zniszczyć tutaj. Przez co otwiera nam się droga tu na górę. Wróć. Nie to. Też nie z tej strony.
Pokemonowe łamigłówki. Mik. I teraz pytanie, czy jak ja się pójdę wyleczyć w tym momencie, bo taki mam zamiar, czy będę musiał to powtarzać od nowa? Mam nadzieję, że nie. No, ale jeśli będzie trzeba, no to się to zrobi. Wróć. Myk, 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 myk. Bo idę się wyleczyć, bo nie chcę na darmo marnować poków. Zwłaszcza, że to są wspaniali ludzie, wspaniałe Pokemony dla wspaniałych ludzi, którzy subskrybują ten kanał, wspierają mnie. Są obecni na live'ach, za co im bardzo dziękuję. Nie tędyk. Chcę zrobić dzisiaj ten gym. To na pewno. No i muszę jednak wszystko od nowa. No dobra, ale teraz będzie to łatwiejsze, wydaje mi się. No, mogę już się ruszyć, dziękuję. Tak, ciebie muszę przepchnąć. Jeszcze raz. No i niestety. Dobra. Więc tak, ty tu. Jak to z tobą było, ziomek? A, ty byłeś... Sobie mogę cię tak wziąć, chyba. Od dołu, a nie, od dołu cię nie wezmę. No dobra, to tak. Jeszcze raz. Dobrze, że jest przyspieszenie, bo... Myk. Myk. Oj, nie trafiłem. Myk. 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 No. Myk. I myk. Myk.
No i teraz możemy sobie kulturalnie przejść do Gym Leadera, którym jest Mylene. I ma walczącego Pokemona, co jest ciekawe. To zacznijmy taktycznie od Wing Attacku, który normalnie byłby czterokrotnie super efektywny na tego Pokemona. Jednakże potrzebujemy tu jednak większej siły rażenia, może piki? A może nie? Pytanie, czy będę szybszy? Nie. Obawiam się, że nie. Może Lolek powinieneś być szybszy. Shieldon. Na Shieldona wysłałbym Stemiego z jego Metal... Jezu, to prawie nic nie zrobiło. Rock Slide. Ogień nie zadziałał? A Rollout? Nie. Dobra. W takim wypadku mam bardzo osłabiony team już. Octazuka. Może Psychic? Horn Attack. Dobra. Potion. Miałem iść kupić. Używaj sobie Iron Heada, spoko. No traf! Dziękuję. Lairon. Piki. Na szczęście jest to jej ostatni Pokémon, aczkolwiek muszę się podhealować. Dobra, nic się nie stało. Force Palm. Paraliż, super. Crunch. I jeszcze jeden crunchik i myślę, że nie, jednak. Co on ma? Chlorofil? Dobra. Uff! Udało się zdobyć tą odznakę od Melanie. TM60, super. Blizzard. No dobra, ludziska, z mojej strony na dzień dzisiejszy będzie to już wszystko. A jednak może nie. Mam nadzieję, że wam się podobało, a my widzimy się w następnym. Cześć, czołem, na razie i hej!